Pieczy zastępczej. A o tym, co wydarzy się na tym spotkaniu, powiedzą pani ministra Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, pani wiceministra Aleksandra Gajewska oraz pani Magdalena Różczka, Fundacja Ukochani. Pani ministro, oddaję głos.
Dzień dobry, szanowni państwo. Witam na konferencji prasowej poprzedzającej spotkanie, które jest dla nas, dla Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, spotkaniem niezwykle ważnym. To swego rodzaju okrągły stół na rzecz rodzinnej pieczy zastępczej. Wiemy, jak wiele jest do zrobienia, tak, żeby system pieczy zastępczej poprawić. Wiemy, jak ważnym i pilnym jest to zadaniem, bo piecza zastępcza, w szczególności rodzinna piecza zastępcza, to szansa i możliwość dla dzieci, dla dzieci potrzebujących wsparcia, dla dzieci potrzebujących troski, troski jak najbardziej przypominających tę rodzicielską, tę rodzinną opiekę, szansy na to, żeby te potrzeby zostały zrealizowane. Wiemy, że wiele wymaga zmiany, dlatego chcemy jako Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej zaproponować nowe otwarcie. Ale wiemy, że te zmiany, które są potrzebne, nie zadzieją się ani same, ani nie zadzieją się wyłącznie rękami Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Potrzebujemy tutaj współpracy, dlatego bardzo cieszę się, że na naszym pierwszym, mam nadzieję, że nie ostatnim, konsultacyjnym spotkaniu, okrągłym stole do spraw pieczy zastępczej będą zabierać głos przedstawicielki różnych i przedstawiciele różnych środowisk. Mamy przyjemność gościć dzisiaj ministrę do spraw równości Katarzynę Kotulę. Mamy przyjemność gościć dzisiaj posłanki przewodniczące zespołów parlamentarnych odpowiedzialnych za kwestie związane z rodzinną pieczą, z dobrostanem dzieci, posłankę Anitę Kucharską-Dziedzic, posłankę Katarzynę Ueberhan. Będą z nami przedstawiciele Biura Rzecznika Praw Dziecka, korporacji samorządowych, a także przedstawiciele urzędów wojewódzkich. I w końcu, a tak naprawdę przede wszystkim, będą przedstawiciele i przedstawicielki strony społecznej, licznych organizacji pozarządowych, środowisk zrzeszających rodziny zastępcze, które wspólnie tworzą koalicję na rzecz rodzinnej opieki zastępczej, reprezentowanej tutaj na konferencji prasowej przez Magdalenę Różczkę z Fundacji Ukochani. Tak różnorodne grono daje nadzieję na to, że praca, którą dzisiaj rozpoczynamy, będzie pracą rzetelną, merytoryczną, która będzie przebiegała w atmosferze dialogu z jednym celem. Tym celem jest dobro dzieci, dobro każdego dziecka, dobro rodzin, które otaczają te dzieci opieką i dobro systemu pieczy zastępczej, tak ważnego, a tak zaniedbywanego przez ostatnie lata.
Bardzo serdecznie witam także panią ministrę Aleksandrę Gajewską, która tutaj w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej odpowiada za obszar pieczy zastępczej. Proszę o głos i za moment oddamy głos także pani Magdalenie Różczce.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Wyzwania, nad którymi dzisiaj pochylimy się za chwilę w tak szerokim gronie, wymagają od nas szczególnej uwagi i szczególnej wrażliwości. W ministerstwie mamy absolutne przekonanie, że obecnie funkcjonujący system wymaga zmian. I te zmiany muszą być właśnie systemowe i legislacyjne. I one muszą obejmować zarówno całe funkcjonowanie od strony organizacyjnej, ale i takiej strukturalnej. I co do tego funkcjonowania spływały do nas z wielu stron różne postulaty, zgłoszenia, właśnie od strony społecznej. Od strony społecznej, która wykonała tak wiele wysiłków, by zwrócić uwagę na ogromne potrzeby dzieci, młodzieży, które w pieczy zastępczej się znajdują. By właśnie piecza rodzinna miała charakter rodzinny. Wskaźnik procesu deinstytucjonalizacji, która brzmi tak bardzo urzędniczo, a dokładnie oznacza to, jaka jest liczba dzieci w tej formie opieki właśnie rodzinnej w stosunku do wszystkich dzieci, które znajdują się w pieczy, od wielu lat nie zmieniła się. Pozostaje na poziomie 77% i nie zmienia się. I dla nas jest to ogromne wyzwanie. Dlatego mówimy o tym nowym otwarciu, bo chcemy to zmienić. Mówiąc najprościej, chcemy tego urodzinnienia i to będziemy podkreślać. Chcemy, żeby piecza rodzinna miała charakter rodzinny. I co chcemy, żeby było zrobione? Chcemy przyspieszyć tempa i chcemy mieć w tym właśnie partnerów, którzy będą pomagali nam w ten proces wypracowywać, wskazać w systemie luki, błędy, mechanizmy, które mogłyby zostać dopracowane, które mogłyby wesprzeć rodziny, rodziny, których wciąż brakuje. Ale chcemy też wspierać rodziny przed decyzjami sądów rodzinnych o tym, że dzieci powinny w pieczy się znaleźć. I nad tymi rozwiązaniami będziemy pracować z Ministerstwem Sprawiedliwości. Ja jestem w ciągłym kontakcie z panią ministrą Zuzanną Rudzińską-Bluszcz w tym aspekcie. Jest też piecza instytucjonalna i tam będziemy pracować nad tym, by otrzymywała ona właśnie wsparcie profesjonalne, by ta forma pieczy też była jak najbardziej rodzinna. Więc urodzinnienie będzie hasłem przewodnim naszej pracy. I mam głębokie przekonanie, ogromną nadzieję, że w gronie osób, które znajdują się dzisiaj w tym budynku i będą z nami pracowały w tej sali, zmierzymy się z tymi wyzwaniami i wypracujemy jak najlepsze rozwiązania, które będą właśnie w tym takim najważniejszym centrum naszej uwagi stawiały właśnie dzieci w pieczy zastępczej. Dziękuję bardzo i dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia.
Dzień dobry, Magdalena Różczka, Fundacja Ukochani, Koalicja na rzecz Rodzinnej Pieczy Zastępczej. Na dzisiejsze spotkanie przychodzimy z ogromną nadzieją na to, że każde dziecko w naszym kraju będzie mogło, zgodnie ze standardami międzynarodowymi, wychowywać się w rodzinie. Jeżeli z jakichś przyczyn nie może to być rodzina biologiczna, będzie to rodzina adopcyjna albo rodzina zastępcza. Mamy wielką nadzieję na to, że tutaj razem zastanowimy się nad tym, jak wspierać istniejące już rodziny zastępcze, żeby na co dzień żyło im się po prostu lepiej i łatwiej. Będziemy też zastanawiać się, jak pozyskiwać kandydatów na kolejne rodziny zastępcze. A nade wszystko będziemy myśleć o tym, co zrobić, żeby każde dziecko w tym kraju mogło czuć się bezpieczne. Ja osobiście też czuję się głosem dzieci, które wołają o pomoc, a ich wołania nie słychać. Myślę tu o konkretnych przypadkach. Ja myślę o Lidzi, Marcinku, o Zosi. Jedno z tych dzieci od 2 lat z dużą niepełnosprawnością przebywa w domu dziecka. Najprawdopodobniej w najbliższy poniedziałek zostanie skierowane do kolejnej instytucji, do domu pomocy społecznej, podczas gdy gdzieś indziej w naszym kraju czeka na to dziecko rodzina zastępcza. Rodzina, która współpracuje z lokalnym PCPR-em, rodzina, która ma gotowość już teraz przyjąć dziecko do swojej rodziny, do swojego serca, do swojego domu. Z jakichś przyczyn przegrywa z systemem. Musimy wspólnie zastanowić się, jak im pomóc. Ja na co dzień towarzyszę w takich przypadkach i mam wrażenie, że często one przekraczają granice absurdu. Musimy zejść z tej drogi. Musimy zatrzymać się i pomyśleć o jednym wspólnym celu, czyli dobru dziecka. Ponad wszelkimi podziałami musimy zastanowić się, jak to zrobić, żeby dla nas wszystkich dobro dziecka było najważniejsze, by każde dziecko w naszym kraju było bezpieczne w kochającej rodzinie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, już za kilka minut rozpocznie się nasze spotkanie, ale mamy jeszcze chwilę przestrzeń. Jeżeli macie Państwo pytania w temacie briefingu, to serdecznie zapraszam. Bardzo proszę.
Tomasz Sienkiewicz, Polskie Radio. Panie ministrze.